Dzisiejszymi bohaterami odcinka będą warzywa typu cebula, ogórek i cukinia. Ale dzisiaj się zajmiemy cięciem warzyw w grubą kostkę. Czyli tą wkładkę zabezpieczającą wyjmujemy z naszego hebelka i wkładamy sobie do pracy wkładkę 7 mm. No i teraz zabawa będzie przed nami przednia, gdy zajmiemy się po prostu bardzo pospolitymi frytkami. Wkładkę wkładam na pozycję pierwszą, czyli z strzałka do strzałki do samego dna i frytki. Oczywiście ziemniaczki wcześniej obrałem, są przygotowane do frytek i pokażę Wam standardowo najpierw bez miseczki, a później z miseczką. Oczywiście uchwyt warzywo sobie nabijam w ten sposób ziemniaka do uchwytu. I teraz, gdy go kroimy, przesuwamy całą linię noży z góry na dół i tniemy ziemniaka po prostu w ten sposób. Do pewnego momentu, później dopycham warzywo do ostrzy częścią górną uchwytu i mamy zrobione frytki. Właściwie dokładnie 7 na 7 mm. W tej chwili Wam pokażę od spodu, jak się te frytki wysypują. To jest coś niesamowitego, że na takim nożu po prostu są cięte w sposób perfekcyjny, bez żadnego kłopotu. Dosłownie z góry na dół warzywo kroimy i ono idzie idealnie na frytkę. Trzeba dobrze docisnąć i mamy gotowe frytki. I właściwie po zabawie. To samo oczywiście zostają nam końcówki warzywa niepociętego, są takie właśnie 2 mm. Tak właściwie będzie działo zawsze, gdy będziemy po prostu tę wkładkę mieć ciętą i uchwyt jest zawsze powyżej noży. Więc to zostaje nam ta odległość. Mamy frytki. Oczywiście do miski włożymy, opłuczemy w wodzie i mamy gotowy obiad. Na tej samej wkładce oczywiście można pociąć sobie świetnie cebulę i to w kostkę. To, co jest w domu najczęstszym problemem w każdej kuchni, to jest cebula do różnych kuchennych potraw. Oczywiście standardowo tą wkładkę teraz opłuczemy w wodzie. No i teraz przejdziemy do cięcia warzyw w kostkę. Przejdziemy do cukinii i do cebuli. Standardowo cebulę oczywiście tak obieramy, żeby nie ucinać korzonka, on zostaje w tej cebulce.
I nabijam ją na uchwyt. I teraz, żeby na tej wkładce wyszła kostka taka drobna, w miarę drobna, tą wkładkę 7 mm pchamy palcami do przodu. W ten sposób. I teraz, żeby wyszła kostka, to co ścinamy, warzywo, ścinamy sobie raz tak, a później odwrotnie, czyli o inny kąt. Starając się tak, aby uchwyt był zawsze nad krawędzią noży. Tego nie róbmy w ten sposób, bo zniszczymy, tylko pod kątem 45 stopni. No i z góry na dół cebulkę dopycham. Na początku jeszcze tego nie róbmy, zrobimy to za chwilę. Ścinamy. I mamy dosłownie idealną kostkę. Gdy jest jej za mało, nic prostszego. Następną cebulę wziąć sobie, tak samo wcześniej przygotować. Ta sama sytuacja, nabijam na uchwyt i też ją ścinamy. Ale pokażę to Wam oczywiście standardowo naszą miseczką, żebyście mieli pełną świadomość, że miska po to jest, aby jej w kuchni ją używać, żeby ten blat był oczywiście czysty. Mocuję sobie tą miseczkę z heblem w ten sposób. Tą cebulkę sprzątniemy, leży na bok. I ta sama sytuacja jak poprzednio. Ściąć i okręcić o inny kąt. Dopycham i warzywo niecięte, końcóweczka, odpad pracy, to możemy sobie darować standardowo, a w środku misce mamy nic innego jak idealną kostkę, czyli efekt pracy jest niesamowity, to jest dosłownie parę chwil i mamy kłopot z głowy chociażby z taką cebulą do posmażenia w kuchni, czy gdzieś na patelni. Kwestia waszego wyboru, co będziecie tego dnia robili. <clears throat> Standardowo wkładka opłukana jest tylko w wodzie i jest już czysty sprzęt do pracy z jednym warzywem. No i jeszcze w dniu dzisiejszym tą wkładkę dokończymy. Pokażę, <clears throat> ja to cebulkę sprzątnę z boku. Warzywa inne w kostkę, czyli cukinię, czyli warzywa takie stałe. I tu, gdy warzywo już duże, na początku uchwytu nie używamy. No jest tam zbyteczne, używamy go dopiero przy końcu, gdy będzie warzywo bardzo małe. Ta sama sytuacja jak było z cebulką. <clears throat> Żeby była kostka, ta wkładka wędruje do przodu, czyli na ten drugie wycięcie. I tak samo raz ściąć cukinię czy marchewkę i okręcić po prostu o inny kąt.
Okręcamy stopniowo. No i pod spodem się nam sypie idealna kostka. Jak ktoś robił to w kuchni nożem kuchennym, wiele czasu to zajmuje cięcie warzywa w ten sposób na kostkę. Może być to cukinia, ogórek, czy chociażby marchewka. I jeszcze do tej wkładki wrócimy, ale pokażę oczywiście tą wkładkę na tym pierwszym wycięciu. Czyli tą wkładkę wyjmujemy do tyłu, ostrza się do dołu opuszczają. I w tym miejscu można też warzywa ciąć w kostkę, ale już o wiele grubszą. Tylko trzeba o tym pamiętać, że na tej pozycji, żeby była kostka, trzeba sobie warzywo nożem naciąć. Czyli warzywo nacinam w ten sposób, tak jak ono jest. I teraz trzeba o tym pamiętać, aby warzywo tak nacięte ciąć do ostrzyw pod kątem prostym. Tutaj się dotyczy oczywiście to cebuli, jak i oczywiście ogórka, cukinii czy marchewki. I teraz warzywo ścinamy z góry na dół i mamy rewelacyjną kostkę. Tą czynność trzeba powtórzyć. Nasze warzywo ścięcie skończyło. Nacinamy ją ponownie, właściwie aż do końca. No i w tym momencie mamy kostkę o wiele grubszą niż na tej wkładce na drugim wycięciu. Tu już warzywa nie okręcamy, ścinam z góry na dół i mamy kostkę tak oczywiście grubą. Końcówka warzywa ta zostaje standardowo, nabijam na uchwyt i tą czynność też powtórzymy, nacinając to warzywo tam właściwie aż do uchwytu, do końca tego czarnego grzybka. I tak samo warzywo sobie ścinamy. Cukinię, dopychając stopniowo raz za razem i mamy wszystko cięte do końca. Idealna kostka, tym razem oczywiście kostka gruba. No, gdzie to użyjecie, to tylko od Was zależy. W następnym odcinku pokażemy Wam wkładkę jeszcze następną, czyli tą 3,5 mm. Też będzie zabawa w kostkę, co jest nam bardzo potrzebne.